Tuż, tuż święta. Pod nogami czarna ziemia. Właśnie śnieg pada. Czy to oznacza, że te święta białe będą? Piękny widok. W domach choinki rodzinami są ubierane. A Mikołaje na ulicach dzieci zabawiają, wnuczkowie dziadków odwiedzają, w szpitalach chorego samego nie zostawią, nawet o zmarłych wspominają. O, już jest pierwsza gwiazda na niebie. Tak już czas, by przy stole w każdym rodziny razem ze sobą ucztę świąteczną jedli. A po? Prezenty, prezenty dzieci uśmiechem otwierają. O, posłuchajcie, kolędy świat śpiewa. Ja wam życzę wesołych świąt.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj dziecineczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy.
Święta piękne są. Już niebawem nowy rok witać będziecie. Kiedy powitacie nowy rok, to już mnie z wami nie będzie. A niedawno mnie witaliście. Żegnajcie, żegnajcie. Chociaż pamiętajcie mnie mili.
Lulaj najśliczniejsze świata słoneczko. Lulajże Jezuniu, lulajże, Lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj.